Dzień dobry, witam wszystkich na symbolicznym zakończeniu roku szkolnego dla klas trzecich. Ponownie dzisiaj jesteście w tej sali. 3 lata temu byliście wszyscy prawdopodobnie na dniu otwartym. Było gwarno, pełno młodzieży. Dzisiaj ze względu na koronawirus mamy zakończenie roku szkolnego w sposób online. Chcieliśmy Wam podziękować za wybór naszej szkoły, za trud i wysiłek spędzony w tych murach, za radość, którą dawaliście nam i myślę, którą pozyskiwaliście od nas. W ciągu tych 3 lat nauki tworzyliśmy wspólnotę. Była kiedyś taka sytuacja, że w Polsce mówiło się my, oni. Dzisiaj, myślę, możemy powiedzieć po tych 3 latach my. My, społeczność Liceum Ogólnokształcącego w Kołaczycach. My, którzy przeżyliśmy tu 3 lata z sobą, razem, tworząc wspólnotę, nieraz rozmawiając o trudnych sprawach. Wy pomagaliście nam, my oddawaliśmy Wam nasze starania. Dzisiaj jest czas podsumowań. Jeszcze raz dziękuję Wam za te 3 lata. Szczegóły przekażą wychowawcy. Ja natomiast chciałbym odczytać list gratulacyjny starosty jasielskiego Adama Pawlusia. Drodzy maturzyści powiatu jasielskiego, szanowni nauczyciele i rodzice, nadszedł dzień, w którym odbierzecie świadectwa ukończenia szkoły i zyskacie dumne miano absolwentów. Opuścicie mury, w których spędzaliście ostatnie lata. Pozostaną z wami wspomnienia, zawarte przyjaźnie i zdobyta wiedza. Zanim jednak zamkniecie w swoim życiu ten etap nauki, czeka was jeszcze jedno bardzo ważne wydarzenie, którym niewątpliwie jest zbliżający się egzamin maturalny. To egzamin szczególny z wielu względów, a przede wszystkim dlatego, że jest on jednocześnie przepustką do waszej dalszej przyszłości i podsumowaniem dotychczasowej pracy. Teraz wszystko zależy od was i waszych wyborów. Nie bójcie się jednak ich podejmować. Nie bójcie się też popełniać błędów. To ludzka rzecz, która jest niezwykle wartościowa. Dzięki niej wyciągamy wnioski, uczymy się, a w końcu osiągamy zamierzony cel.
Głęboko wierzę w to, że kierunek rozwoju, jaki dla siebie bierzecie, będzie tym, który przyniesie w waszym dalszym dorosłym życiu powodzenie i satysfakcję. Jestem przekonany, że każdy z was znajdzie swoje miejsce na tym skomplikowanym, ale jakże pięknym świecie i będzie po prostu szczęśliwym. Zdaję sobie sprawę, że z niecierpliwością oczekujecie decyzji Ministra Edukacji Narodowej o terminie czekającego Was egzaminu maturalnego. Jest to dla Was trudny okres, ale wierzę, że wykorzystacie ten czas na jeszcze lepsze przygotowanie do matury, a w jej trakcie życzę Wam wszystkim powodzenia i połamania piór. Składam także podziękowania dyrekcji i nauczycielom, którzy pracowali z tegorocznymi maturzystami, wkładając wiele sił i zaangażowania, by jak najlepiej przygotować ich nie tylko do nadchodzących egzaminów, ale też do dorosłego, odpowiedzialnego życia. Szanownym rodzicom pragnę podziękować za okazane w szkole zaufanie i owocną współpracę. Życzę przy tym wielu powodów do dumy ze swoich dorosłych już dzieci. Podpisane starosta jasielski Adam Pawluś. Tradycją naszej szkoły stał się także fakt składania listów gratulacyjnych dla rodziców uczniów, którzy uzyskali świadectwo z paskiem i wzorową ocenę zachowania. Przeczytam treść takiego listu, który zostanie dołączony do świadectw w tym czasie, gdy będziecie odbierać. Na sukces uczniów składa się wiele czynników, ale niewątpliwie największym jest wsparcie i pomoc rodziców. To oni znają swoje dziecko najlepiej, potrafią zmotywować i stwarzają warunki do rozwoju. Dziękując wszystkim rodzicom, chcemy wyrazić swoje uznanie i złożyć gratulacje rodzicom tych uczniów, którzy uzyskali świadectwo z wyróżnieniem. Dyrektor, grono pedagogiczne Liceum Kształcącego w Kołaczycach składają podziękowania za trud włożony w wychowanie, który zaowocował wysokimi oceniami w nauce i uzyskaniem najwyższego zachowania. Życzymy satysfakcji, radości płynących z dobrze wypełnionych powinności rodzicielskich. Chciałbym Wam wszystkim jeszcze powiedzieć, że dzisiejsze zakończenie, które jest, mam nadzieję, taką namiastką, chcielibyśmy Was wszystkich zaprosić ponownie do szkoły, gdy będzie już troszkę inny czas. Mam nadzieję, że on się wydarzy jeszcze w tym roku szkolnym, na zakończenie roku szkolnego w świecie rzeczywistym. Zawsze spotkanie z Wami było dla nas wielką radością i myślę, że również w tym roku spotkam pięknie przygotowane, ubrane panie i bardzo przystojnych, eleganckich mężczyzn i będę mógł się cieszyć, że taka młodzież uczęszczała do naszej szkoły. Czy to się stanie i kiedy, powiemy Wam w odpowiednim terminie, ale myślę, że do tego jednak dojdzie. Dziękuję za uwagę.
Drodzy uczniowie, każde pożegnanie klas maturalnych ze szkołą to ważne wydarzenie dla całej społeczności szkolnej.
Towarzyszą mu duże emocje, przeżywane mocno jest zarówno przez nauczycieli, jak i samych uczniów. Dziś Wy żegnacie się ze szkołą, żegnacie się z Kołaczyckim Liceum. Ale Wasze pożegnanie jest szczególne ze względu na okoliczności, jakich znaleźliśmy się wszyscy. Pusta sala gimnastyczna, szczególne środki ostrożności, wątpliwości, pytania piętrzące się z dnia na dzień, niepewność. Nasza mała stabilizacja okazała się bardzo krucha. Znany nam świat zmienił się niemal z dnia na dzień. Ale na przekór wszystkiemu, a przecież bycie na przekór jest cechą młodości. Nie pozwólmy, aby ta sytuacja odebrała nam niezwykłą chwilę.
Kochani, przez 3 lata współtworzyliście szkolną rzeczywistość, życie kulturalne szkoły, podejmując różne formy aktywności w szkole i poza nią, ale zawsze pod sztandarem Kołaczyckiego Liceum. Słowa podziękowania i uznania kierujemy w stronę uczniów, którzy reprezentowali szkołę w konkursach, olimpiadach i zawodach sportowych. Dziękujemy. Ilona, Adam, Kuba, Ola, Kamil, Piotrek, Dawid. Dziękujemy za aktywność strzelcom. Dziękujemy Weronika, Kuba, Piotrek, Nikola, Patryk. Jesteśmy dumni z waszego zaangażowania. Dziękujemy naszym szkolnym artystom. Dziękujemy Ania, Gosia, Wiktoria, Ania, Ada, Ola, Ilona. Mamy nadzieję, że nie zapomnicie wspólnych spektakli, występów, prób. Będzie was brakowało.
Dziś kończycie ważny etap waszego życia. Przed wami matura. W takiej sytuacji zwykle życzy się powodzenia, sukcesów, ale ponieważ panoszący się na świecie wirus weryfikuje wszystkie nasze przyzwyczajenia i nawyki, to ja też dzisiaj chcę Wam życzyć, oprócz oczywiście powodzenia na maturze, czegoś zupełnie innego. Niech pogoń za sukcesami, za zdobywaniem szczytów nie przysłoni Wam tego, co najważniejsze – wartości drugiego człowieka, świata. Niech przetrwają zawiązane tutaj przyjaźnie, a zdobyta i ciągle zdobywana wiedza niech służy Wam do budowania piękniejszego świata dla siebie i dla innych. Dziękując Wam dzisiaj za 3 wspólne lata, żegnamy Was z nadzieją na wspólną, lepszą przyszłość. Chlubą szkoły są uczniowie, którzy dzięki swojej pracowitości i sumienności osiągnęli bardzo wysokie wyniki w nauce i uzyskali świadectwo z wyróżnieniem. Są to uczniowie klasy trzeciej A. Natalia Marut, Małgorzata Gierut oraz Natalia Cieniek.
Oraz uczniowie klasy trzeciej C. Aleksandra Bober, Kamila Gaweł, Adriana Rak, Ilona Szymańska. Nadszedł czas na rozdanie świadectw. Każdy uczeń otrzyma również certyfikat. Ja może odczytam treść. Uczeń Liceum Ogólnokształcącego w Kołaczycach w latach 2017-2020 uczestniczył w zajęciach rozszerzonych o innowację pedagogiczną w służbie społeczeństwu, program innowacji pedagogicznej z zakresu edukacji patriotyczno-obywatelskiej z elementami wiedzy policyjno-pożarniczej. Kacper Augustyn, Jakub Barzyk, Dawid Biały, Paulina Bobula, Kamil Bodek, Weronika Czerkowicz, Klaudia Dubiel, Aleks Furmanek, Szymon Golec, Bartosz Gorczyca, Mariusz Jasicki, Julia Jasionowicz, Jakub Kalita, Mikołaj Konopacki, Hubert Lesiak, Kacper Malinowski, Ewa Mamroł, Mateusz Maziarz, Patrycja Micek, Nikola Niklewicz, Jakub Nowicki, Maksym Opiela, Adam Piątkowski, Tomasz Piotrowski, Piotr Pocica, Karolina Podgórska, Alicja Pruchnik, Gabriela Rusztowicz, Rafał Smalarz, Patryk Szudy, Paulina Śnieżek, Sylwia Węgrzyn, Kacper Zbylut, Marcin Zięba. Wszystkim serdecznie gratuluję.
Klasa trzecia A. Aurelia Ciupek, Anna Czech, Martyna Dziadosz, Weronika Furman, Anna Gogosz, Karolina Jachimek, Julia Jachimowska, Ewelina Jamrogowicz, Jakub Jarosz, Justyna Kaleta, Agnieszka Kiełbasa, Karolina Kmiecik, Monika Kolbusz, Marcin Kolbusz, Wiktoria Kowalczyk, Michał Liwuś, Piotr Maciejowski, Karolina Mija, Oliwia Pietrzak, Anna Polak, Krystian Poziemski, Julia Rak, Jakub Skicki, Adrian Wąsik, Kinga Węgrzyn, Sylwia Zaleśny, Karolina Żychowska, Zuzanna Żygłowicz. Serdecznie gratuluję i życzę sukcesów w dalszym życiu.
Dziękuję wychowawcom za wręczenie świadectw. Wam gratuluję uzyskania wyników. I chciałem jeszcze wspomnieć, że oczywiście do świadectw będą dołączone nagrody książkowe. Zostanie doceniona większość z Was. Życzę Wam powodzenia na maturze i w dorosłym życiu. Mam nadzieję, że będę mógł to zrobić osobiście na spotkaniu, które będzie na zakończenie roku szkolnego klas wszystkich, bądź podczas rozdania świadectw dojrzałości. Dziękuję bardzo za uwagę.
Szanowna dyrekcjo, drodzy wychowawcy i nauczyciele, kochani rodzice, koleżanki i koledzy. Nadeszła właśnie chwila, w której przyszło nam się pożegnać. Tegoroczne zakończenie klas trzecich ma nietypową formę przez epidemię, która nas dotknęła. Dzisiaj zaczynamy kolejny etap swojego życia, a każdy z nas pójdzie własną drogą. Lata spędzone w tej szkole były dla nas etapem ciężkiej pracy, czasami porażek, a czasami sukcesów. Każdy zdaje sobie sprawę z tego, iż nie było łatwo. Trzeba sobie bowiem uświadomić, że świadectwo, które wieńczy zakończenie roku szkolnego, to nie tylko arkusz papieru, na którym figurują oceny i podpisy, ale także wynik złożonego i długofalowego procesu, który poświęciliśmy na uczenie się i rozwiązywanie zadań. Nasze sukcesy zawdzięczamy w głównej mierze nauczycielom, którzy wytworzyli taki model szkoły, aby sprostał wyzwaniom teraźniejszości i obecnej sytuacji. Nasza szkoła rozbudza zdolności samodzielnego myślenia, pasję poznawania i tworzenia. Szanowne grono pedagogiczne doskonale wie, że nic, co dzieje się wśród młodych, nigdy nie było, nie jest i nie będzie odizolowane od całości. Cechy młodzieży są zawsze odbiciem cech rodziców, wychowawców i doświadczonego starszego pokolenia. Spędziliśmy w tej szkole wiele czasu, wiele nauczyliśmy się, wiele razem przeżyliśmy. Wynieśliśmy nie tylko wiedzę merytoryczną, ale także mnóstwo doświadczeń, wspomnień, wspaniałych chwil. Chociaż czas spędzony w tej szkole stał się epizodem w grubym tomie naszego życia, był to epizod owocujący w doświadczenia i wiedzę, a wszystko to dzięki naszym pedagogom. Szkoła stanowi zarówno kuźnię talentów, jak i zwierciadło rzeczywistości. Krytykując szkołę, krytykujemy siebie. Żądając od niej, musimy wymagać najpierw od siebie.
Muszę przyznać, że nie zawsze zgadzaliśmy się ze wszystkimi elementami procesu nauczania. Objawiało się to m.in. masowymi ucieczkami z lekcji, które często kończyły się feralnie. Jednakże nasi wychowawcy potrafili się temu zjawisku skutecznie przeciwstawić, ustanawiając chociażby Dzień Wiosny czy inne rozrywki na terenie szkoły. Nauczyciele od początku wpajali nam zasady oraz prawdy, które najlepiej wyrażają dwa przysłowia rzymskie. Nie uczymy się dla szkoły, lecz dla życia. Czegokolwiek się uczysz, uczysz się dla siebie. Jeżeli osiągniemy sukces w życiu, to będzie to niewątpliwie w dużej mierze ich zasługa. Obecna chwila jest to czas rozstania, czas podsumowania tego, czego nauczyliśmy się i tego, co przeżyliśmy. Jest to czas na wspomnienia, wskazówki, przestrogi. W końcu jest to ta chwila, w której opuścimy szkolne mury i wkroczymy w dorosłe życie. Dlatego pragniemy dziś gorąco podziękować dyrekcji za stworzenie przychylnej atmosfery do nauki. Słowami Konfucjusza, kto nabytą wiedzę pielęgnuje, a nową bez ustanku zdobywa, ten może być nauczycielem innych. Chcemy podziękować naszym wychowawcom i nauczycielom. Chcemy wyrazić wdzięczność, podziw, szacunek oraz trud włożony w nasze wychowanie. Za wpajanie nam wartości moralnych oraz przybliżanie zasad wiary gorąco dziękujemy księżom. Na szczególne podziękowania zasłużyli również pracownicy w administracji, pani higienistka, która troszczyła się o nasze zdrowie, panie woźne, które codziennie musiały się zmagać z bałaganem, jaki po sobie zostawialiśmy, by nasza szkoła zawsze wyglądała czysto i przyjemnie. Słowo dziękujemy może być niewystarczające do ogromu dobra i doświadczenia, które nabyliśmy w tej szkole. Niemniej jednak jesteśmy przekonani, że uzyskane w szkole przygotowanie do dorosłego życia pozwoli nam przemyślnie zrealizować wszystkie nałożone na nas zadania. Nadszedł czas rozstania. Wielu z nas z pewnością uroni niejedną łzę. Zawarliśmy w tej szkole wiele przyjaźni. Teraz bierzemy ze sobą cały bagaż doświadczeń oraz wspomnień i wyruszamy w dalszą drogę. Ale nie byłoby nas tutaj, gdyby nie nasi rodzice. Im również w tym uroczystym dniu pragniemy podziękować za to, że się nami przez cały czas opiekowali, podtrzymywali na duchu w chwilach słabości, a przede wszystkim przygotowywali do wkroczenia w dorosłe życie. Żegnając się, życzę wszystkim wielu pomyślności, sukcesów w pracy zawodowej, szczęścia w życiu osobistym oraz spełnienia nawet najskrytszych marzeń.
Szanowny Panie Dyrektorze, drodzy wychowawcy, nauczyciele i rodzice, koleżanki i koledzy. Nadeszła szczególna chwila, kiedy nam, uczniom klas młodszych, przyszło pożegnać Was, absolwentów naszego liceum. I zapewne wszyscy wiemy, że to chwila szczególna, bo kiedy w nowym roku szkolnym zadzwoni dzwonek, Was już z nami nie będzie.
Wasze pożegnanie jest wyjątkowo szczególne, bo jest przecież w tak ciężkim czasie dla świata. W czasie, kiedy wspomnianego szkolnego dzwonka nie słyszymy już drugi miesiąc i nie możemy nawet powiedzieć, kiedy kolejny raz się odezwie. W czasie, kiedy matura jest wielką niewiadomą. W czasie, kiedy nie możemy nic zaplanować i jako młodzi ludzie musimy patrzeć z niepewnością w przyszłość. W czasie, kiedy słowa naszego pożegnania mogą wybrzmieć tylko w sieci, a nie mogą być przekazane osobiście.
Jednak młodzi ludzie to nadzieja dla świata i z tym przekonaniem Was żegnamy, wiedząc, że mimo wszystkich przeciwności każdy z Was znajdzie właściwą drogę w życiu. Wasza trzyletnia podróż dobiega końca. My w imieniu uczniów klas młodszych dziękujemy Wam z serca za wszelkie wsparcie, współpracę, wspólnie spędzone chwile i pracę na rzecz szkoły. Wiemy, że wyruszycie w nową drogę ze wspaniałymi bagażami doświadczeń i wspomnień. Niech najlepszym odzwierciedleniem naszych życzeń będą słowa Winstona Churchilla. To nie jest koniec, to nawet nie jest początek końca. To dopiero koniec początku. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego i tradycyjnie przekazujemy Wam długopis, aby życzyć Wam powodzenia na maturze.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go!
Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is your truth. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Come on. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that.
Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.